Ja chyba w takim razie.
Może nowe CS-owe akcje powstaną? Nie no, nie.
Nie bez jaj, no. Najpierw musimy zabić
Czekaj, czekaj. Uważaj.
A, kurna, flash!
Blefuję, nie było go tam.
Dzień dobry!
Mówiłem, że blefuję.
Dzień dobry, ja to kocham blef. Blef to jest sól życia.
Oh fuck.
Laska nie ma szans, laska jest do dupy, broni nie może kupować.
I z USP łazi.
Jak? Ja Dobrze, pierdolę.
Poczekaj.
Jezu.
Wiesz, skąd ja wiedziałem, że nie byłeś na flashu? Bo ja w połowie byłem w drzwiach. Po prostu widziałem, że tam nie było.
No jak on strzela? Trafił cię w ogóle?
Trafił go.
What the fuck, what the fuck.
On ma 47 hapsa, jeden strzał i leży.
Oh fuck. Jest.
No, widzisz.
Pistola wziął gnojek.
Glock potrafi działać cuda.
I tak jest, i tak się wyrównaliśmy poziomowo tak naprawdę.
Glock is cocksucker.
Tik, tik, tik.
La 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 la
La la la la la.
La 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 la.
La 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 la.
Można zrobić takie.
Atakuje.
Można zrobić takie coś. Generalnie.
Czekaj, uważaj. Wejście.
Co?
What the fuck?
O fu. Obaj mają...
Wiem,
Oła! Już nie masz szans.
wiem. Wiem, że nie.
Idź na
Wow! Tak się to kurna robi.
Mordulcu, jak mogłeś.
Po moldulcemu się to robi, no.
Oj, tam. Ja i tak biorę skautu dalej, nie ma chuja.
A wiesz co?
Co?
Pobawię się w coś.
Co on wziął?
Broń, z której tak się gnoi, że gnoi się po prostu.
Co on wziął?
Coś, czego nigdy się nie spodziewasz.
Przypomniał mi się taki jeden filmik z Minecrafta. <laughs> Taki pojebany.
Ale co on wziął, kurna?
To jest tajemnica.
Wiertarę?
Nic nie wziął.
Co?
Nic nie wziął w tym problem.
To rzeczywiście musiał ci się pojebany filmik przypomnieć.
Ej, moment, ale my mieliśmy grać tylko na A.
O to chodzi, bo mi się taki hardkorowy filmik z Minecrafta przypomniał.
Opowiedz.
Był tam sobie koleś, nie? Który zaczynał grę w Minecrafta i spotkał grupę wilków. Nie?
Jak to mam?
I powiedział tak. Wiedział, Kiedy spotykasz wilki, to pedały ten, dają kościnie i zaprzyjaźniają się z wilkami. A co robią hardkorzy? A co robią hardkorowi?
No.
Nakurwiają wilki po ryjach.
<laughs> Fuck yeah.
Ale jak to zajebiście zrobił. O Jezu. A teraz zginąłem.
Dobra, to teraz sobie to wezmę.
Ej, ale nie, gramy tylko A. Ale tylko gramy tylko A, bo nie ogarniemy dwóch BS-ów. Was jest dwóch, was też dwóch B.
Dobra. Tylko raz poszedłem. Teraz już nie będę, bo wiem, że i tak będę ginął. Mam nauczkę. Kurde! Co są?
Obaj zdechliśmy tam.
A ty gdzie jesteś?
Wywaliło mnie!
Ja idę za tobą.
Paliło cię?
Wywaliło mnie.
Czemu?
Czekajcie, zaraz sobie tylko wyłączę jedną rzecz, bo nie podoba mi się.
Okej.
Tak, nie.
Ty tu nam nie blefuj.
Jezu, Skype'a chciałem wyłączyć.
Psz, ty debilu.
Frapsa muszę zgasić. Fraps. Menedżer zadań, zgaszenie jest.
Mam 17 hapca tylko. O, ty też.
Kurde, ja też ja mam 17 HP.
Oła, nie żyję. Ale 50 sekund mu zabrałem.
Dobra, i teraz
LOL! Przez skrzynkę go załatwiłem.
<laughs>
cheater, nob, WH nob, kurde.
O, poszedł sobie.
La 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 la. O kurwa.
Znowu sam jesteś.
O kurwa. Podwójne kurwa tym razem. I ja mam broni.
Tak?
Mam pistola tylko, o fu.
Ej, wiesz co zrobię? Zastosuję mój trik.
Ja też zastosuję mój trik.
Pojebany. A ty skurwysynu.
<laughs> O kurde, ty miałeś pakę.
No wiem.
Hi. Pa la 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 la.
Elektroniczny mordulec trafił cię w głowa 1, lewe ramię 1, prawe ramię 1, lewa...
<laughs>
Jebana.
Czyli może się okazać, że trafiłeś go raz w każdą część ciała.
O ty gnido pieprzona.
Dobra, ja zawracam. Ła, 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 ła. Ej, dobra, nie bij mnie, ja mam tylko nóż.
Po chuj za...
Nożownik pieprzony.
No co, nożyk jest fajny.
Nie wiem, ja się jeszcze zastanawiam, jak ty mnie rozwaliłeś z tej broni.
Z USP?
No.
USP zajebiste, one ci to powie.
No, w kodzie to USP kosi.
To ja biorę USP następnym razem. Będę z USP nakurwiał wszystkich.
Hihi.
<laughs> Nakurwia się wilki po ryjach. <laughs>
<laughs>
O! Ja mogę się na tyły nie spojrzeć.
Hihi. <laughs> To było łatwe, panowie, bardzo łatwa akcja.
Ej.
Dobra, to ja...
Dobra, nie była łatwa, była straszna i trudna, ale udało.
Dobra, ej, Spawasz. Kończymy. Kończymy taką łatwą jazdę.
Co on tam wziął?
Nie powiem.
Krowę?
Nie.
Jeszcze gorzej.
AWP.
Coś strasznego.
Coś tak strasznego, że twój świat tego nie zna. No, a ty weź nie baw się we mnie.
Dobre, dobre, dobre.
Dobra, okej, masz prawo.
A. Hej, shift.
Nas nie słyszy.
Cisza.
<laughs> Ja pierdzielę.
Może nas nie zauważy.
Patrz, widzisz.
Łaza! Nie ma go.
O fu.
Pamiętajcie o jednym. Ej.
Tak, tak, wiem, siekałeś do zlewu.
Widzę cię. Ała. Ała.
Zostaw to wiertara.
Ja nie chcę. Nie.
I z czego go rozwaliłem? Kurde. Ammo mi się skończyło.
Dog!
Dobra, nie ma co, biorę AK.
A ja biorę...
A mi się kasa skończyła. O fu. Nie, dobra, biorę Glocka. O!
Wiesz co? Co?
Wsparcie mam.
O, tylko A.
Sidu BTM. Czekaj, rzucę ci pakę, jak chcesz.
Nie, co ty?
<laughs> Ten dobry, rzucę ci pak. O kur...
No bo nie, było.
Ała! Kurde, kałachem mnie rozwalił.
Ej, przecież cię trafiłem.
A ja ten wyskoczył, ale ninja i tu, rozwalony.
Już pistola. O nie, wziął moje AWP.
Z pistola was...
Kurde, AWP zagrał jebany.
Pistola was... Ja was z pistola rozkurwiam.
Ej.
Rozumiecie to?
Ej, pobawię się teraz w spawacza.
Ja nakurwiam wilki po ryjach.
Wiertarę bierzesz!
Ty!
Jak?
Normalnie.
Ty! No nie zdążyłem! A już widziałem jego panie.
O,
Ja już tędy nie idę. Panowie, ja już tędy nie idę. Spierdalam. Spierdalam.
Nitro, daj pograć.
Ja mam lepszy pomysł.
No bez jaj! Ty masz większe wsparcie, chuju.
O, fajnie. To teraz możecie iść na obydwa BS-y.
Dobra, to ja się kampię. Hi, hi, hi.
Ja pierdzielę!
<laughs> The power of the USP.
Dziękuję.
Ja kogoś obudzę dzisiaj w domu, przysięgam przez was, skurwysyny, kogoś obudzę w domu. B, panowie, B.
The power of the USP.
Wiem, że B.
You don't have to do it.
Teraz już ktoś przyjdzie mi zajebie.
You feel it.
Tak? Mam rację?
AWP na was czeka już.
Wiem, że na mnie czeka, dlatego się boję. Patrz, co teraz zrobię. Zrobię tak pojebany ruch. I. <laughs>
<laughs> Ty durniu! A tam jest ich dwóch. A my jesteśmy wciąż obaj żywi.
Uważajcie, uważajcie, on naprawdę na was czeka. Ja pierdzielę, ale jak on wystraszony.
<laughs>
On ciągle, ej, on ciągle tak, przymierzy i ciągle w bok, nie? Przymierzy i ciągle w bok.
O kurde, jeszcze jeden. A, bo ja mam trzech teraz, prawda?
No masz trzech teraz.
No tak, kurde.
4 HP mam, ja pierdolę.
A ja mam tylko 18 amunicji.
Dobra. Ja mam 30, 31. What the Spieta.
Próbował pewnie trafić w niego.
Kurwa, przestraszyłem się, spierdalam stąd.
Ale jest daleko, jest daleko.
O nie, ej, ty jak ty mówisz tak daleko?
I tak
No daleko, to jest daleko.
43 metry.
O Jezu. Ale hardkorowo teraz jest, o Boże, ludzie.
Panie, ale to my wygrywamy.
Nakurwiamy...
Nie, antyterroryści prowadzą 10 do 9.
To czemu jest 9-5?
10 do 9 jest u mnie.
Co za gnojek? Na fleszu nas wziął. Co za gnojek?
Ja nie byłem na flashu.
A ja byłem.
Nie, ja nie mogę.
Nie, robimy tak.
Aha, dobra, to teraz...
Największy hard... Słuchaj, Onepu. Największy hardcore napierdala nożem po ryju.
No w sumie tak, jest racja. Nie, najlepszy hardcore napierdziela nożem po plecach.
Rozpierdolimy ich nożami. Ja ci mówię, to ma przyszłość.
A żebyś wiedział.
Będziemy ich rozkurwiać nożami, zobaczysz.
Ty! O!
Zdychaj!
Moment, kto miał pakę? Owe w ty w dupę. Ty gnido.
Chodź tu.
I tak cię trafiłem.
Co to ma być za nóż?
Ty gnido!
Co to za nóż, ja się pytam?
Ale to nie był nóż.
No, to nie był nóż właśnie. Co to miało być?
Klik.
Ja kupuję tylko kevlara i ja zapierdalam z nożem cały czas.
A ja biorę...
Poszli we wszystkie strony.
O ma. Z drugiej strony.
O Jezus. Ale ja szczerze nie słyszę jak ja... O kur! O kur! O kur!
Dzień dobry.
O kur!
Ja pierdolę.
Mamy pedała w drużynie. Idziemy stąd.
Ej, nie gram teraz Anfalim. Foch. Dobra, ja się focham na was. Idę sobie.
Ej, Multulec!
Nie gram z pedałem.
Nie, mam ci coś ważnego do powiedzenia.
Tak, z drugiej strony.
Kurde.
Tam w drzwiach z gali.
Dobrze, Rampali, dobrze.
Ranfali to pedał.
Ty gnido.
Nie, Master to pedał. Rampali jest zajebisty.
Tam pali kosi.
On sra batonikami.
Ej, czemu nie mogę kupić amulet?
Multulec, gdzie ty jesteś? A, tu. Wow. Wow, wow.
Uratowałem wam dupę od tego Augiosa. To znaczy.
O nie.
Ja pierdzie!
No.
Ja no, oczywiście na hama wchodzę.
Aranfali na chama. Muszę tak na chama robić, bo to naprawdę wypala.
I patrzcie, mam największy straty na serwie, lol.
Niemożliwe. To...
Na hama.
Kurwa, 12 fragów. Jebaniec.
<laughs> Rafał jest oczywiście najgorsze.
Nie kurde. I taktyka zawsze jest tak, z reguły jest tak samo. Najpierw modulec zabija jednego, potem drugi was zabija, a ja potem wchodzę na hama i go zabijam.
Chodźcie tutaj. Panowie, stać! Stać i shift.
Shift.
Onepu, ty się patrz do tyłu, bo mogą nas z tyłu zjechać.
Dobra, cichutko, cichutko.
Ej tam, czy z tyłu czysto.
Jest tutaj. Tutaj. Mój.
Ty, 24 chłopca mam. Panowie, mnie tu eskortujcie, ja mam pakę.
Dobra, podkładaj szybko.
To ja tył ogarniam.
My tu opierdamy BS-a.
Ja ogarniam.
Nie.
Ej, ty, jeszcze jednego mają.
O kurwa, patrz, rzeczywiście. Posiłki.
Ale tu jest.
Pod BS-em był. Ja pierdolę.
Ej, ty!
Spokojnie.
Całe szczęście mam tłumik. Mam tłumik?
Od B idzie, szybko.
Zwiększyć ta pompa!
Od B idzie, od B idzie. Ja już miałem resztkę hapsa, już nie miałem szansy.
Ja mam tylko 24.
B, Pali ma
Pan Fali, czekaj, czekaj.
Dobra, już nie zdąży.
Chyba że ma rozbrajający.
Nie ma, a nie ma.
Ma rozbraj.
Ale już i tak nie zdąży.
Ma.
Uciekaj, koleś, uciekaj lepiej.
Co mu jest?
Nie, ja...